Wszystko rezonowało. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień który? Piąty.
Piąty.
Trzeci.
Trzeci.
<laughs> Ten brakujący.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Jesteśmy wykończeni nocą.
No tak.
13-osobowy pokój i jeden chrapał.
Już mówiłem, że warto mieć czasem warto mieć w pokoju chrapaczy.
No tak, ja się trochę bałem, że mu poderżniesz gardło i...
Dzięki temu możesz popatrzeć
Trzech chrapało, a trzech innych miało fasolkę na kolację. Nie było lekko.
No i to, dlatego tych trzech chrapało, bo oni byli w głębokim śnie. <laughs>
Zwietrzeni. Ale kto mógł przypuszczać, że tak będzie?
To lepiej jak po propofolu się śpi. Patrzcie, jak tutaj kawa z widokiem.
Tak wie.
Wychodzimy z pierwszego obozu.
Tomek se lubi samemu.
Frisolo naskalnik, no.
Pójść.
Patrzcie, jaki widok. Przepięknie. Daruś, podoba ci się? Fajna randka?
Cudnie.
No. Tomek tam chyba posmutniał coś. Idzie tak ze zwieszoną głową powoli. Idzie Tomasz.
Jak na Golgotę.
No. Może się zakochał w schronisku nieszczęśliwie i... No życie, no.
Rzuci się.
I cyk.
Gdzie dodatkowo możesz sobie faktycznie załatać, nawet jak do zera stracisz, w teorii, to jesteś w stanie to załatać.
Śnieżka. Nie wiem, czy to będzie widać. Pewnie na dużym monitorku by było widać, ale jest przepięknie. Przepięknie. Wszyscy foty cykają. No niesamowicie to wygląda.
Daruś całuje jakichś obcych, starszych ludzi. Jak ci się podoba, Tomaszku, wycieczka? Dobrze jest? Jest mów ładnie, bo tu dzieci nas oglądają już. Matuzik tam się awanturował. 21 lat, 21 lat, musiałem go zablokować.
Wandę nauczę brzydkich słów.
<laughs> Przepięknie jest, przepięknie. Jest tak kurwa pięknie. A tam oczywiście Daruś z Dawidkiem z tyłu. Palimy co?
Zamknęli.
Jednak śnieżne koty.
Hehehe. No patrzcie, jak pięknie.
O, no jest! I nawet jeziorko jest.
Jest jeziorko.
Pięknie tu jest.
Bym popływał, Daruś, w takim jeziorze.
We dwóch, nie? Żabką.
No, żabką. Dyrektorską. Głowa nad taflą.
A, to jest dyrektorska?
No. Wow. <laughs> No pięknie. Jest pięknie. Przepiękna przebitka. Jak tam, Dawidku, ci się podoba tutaj?
Pięknie.
Pięknie, słonecznik, tak?
Pięknie słonecznie, tak jak mówisz.
Opsia kostka by było złamanie otwarte. Dobrze, że mamy tutaj.
Dawno nie nastawiałem.
Tutaj mamy specjalistę od tego. Daruś, tutaj popatrz.
No, no. Gdzie?
No tutaj.
No w kamerkę, no nie łapie mnie chyba, boś skręcił na dół.
Kamerkę. Łapie cię, łapie.
Łapie?
Pewnie ciągnie na ciebie ten obiektyw.
Pozdrawiam serdecznie.
I na Tomaszka teraz.
Tu mamy
Tomaszek siedzi taki wyobcowany. Nie.
Dzień dobry, pozdrawiamy.
Zakochał się nieszczęśliwie w domu śląskim. Było kilka fajnych. <laughs> Tak.
<laughs>
Musieliśmy mu herbatę z bromem nagotować.
Z bromem, no bo przecież chodził i... Ola Boga. No jest super. 1/4 mamy. Przeszliśmy. No i co? Nuda no. Jak to Daruś mówi, czym to wieje? Wiatrem.
Sanda.
Dobrze, dobrze, nie?
Muzyczka romantyczna. To masz, bo ja nagrywam.
Nie mogę się podrapać.
Nie grzyb w maszynie.
Tomasza ogarnęła nostalgia.
<laughs> Daruś. Super jest.
Cudownie. Też go rozmiękczyła ta muzyka.
Pragnienie zaspokojone? Dawidek, czy wypiłbyś jeszcze? Bo widzę, że jesteś skrajnie odwodniony.
No na słońcu siedzimy, to łatwo nie jest.
No, to suszy. A Daruś jak tam?
Super jest.
Może być?
Tak.
Dziedzinka brzuch zapadnięty.
Brzuszek opada.
To chyba trzeba dopić.
To, no, a zjadłbyś obiad. Puchlina głodowa. Dobry obiadek? Michał? Polecasz, tak? Super.
Schaboszczak musi być.
<laughs> Drzewo. Mamy taki odpoczynek. Bośmy przeszli 2 kilometry. I tu trzeba się posilić. Jest ser.
Długo dojrzewający.
Gdzie jest baton? Tomek, zeskoczyłbyś. Może na miękkie byś No.
Można na miękkie blisko.
No przepięknie jest, słuchajcie. Przepięknie.
No tu jaka piękna rysa.
Tomek, ładuj się na górę.
Tam są jakieś dziewczyny, Tomek.
O, no, zrobimy ci zdjęcie.
No, super będzie.
Tomek.
Dawaj, Tomek.
Tomek.
Free solo, free solo, free
Tomek. Chociaż rękami.
Soluj.
solo, free solo. Free solo.
Tam jakieś idą. Aha, to są te dziewczyny, to dzieci. Ale co?
Muszę kończyć. Przypominam wam, że sobie robię przebitkę. <laughs>
Tak poszło.
No i tak.
Muszę kończyć.
Idziemy. Nie dzieje się nic. Jak to Daruś mówi, wieje sandałem. Pieski. Dzień dobry. Pieski głuchoniemi. No i tak, tu piękne są formacje skalne. Patrzcie.
Super. Tomek.
No nie, no to jeszcze trochę.
A zarycz, zarycz, zarycz
Chociaż zarycz.
Mufasa!
<laughs> jak mu no dajesz.
Dawaj jak Mufasa.
Jak to Darek ryczał.
Ja tak nie ryczałem.
<laughs> Nie tak żubry robią. A porządnie, jak lew. A, nie no słabo, nie słychać. <laughs>
Co tam, Daniel?
Przebitkę robię z pięknymi wędrowcami.
Aha.
Tam malec coś światło mierzy, czy coś, okulary ściąga, zakłada.
Działki dzieli.
Działki dzieli. <laughs> Dziedzinka pognał, porwał go szlak. Ja wam mówię. A on jest nieszczęśliwie zakochany po tym domu śląskim. Tam były te dziewczyny
W jego typie.
w jego typie, skusiły go te zniżki emerytalne. I przepadł chłopak. Poszedł jak w kosówę, patrzcie jak tam gna. Dzień konia ma. I tak tam maszerujemy. Tam będzie ciężkie podejście. I cyk. Śnieżne kotły. Jak wam się podoba?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Może być?
Wybornie.
Wyborowo.
A, żeby było.
Jakie tu jest urwisko.
Tutaj fryś.
Się w głowie kręci. Super jest.
Śnieżne koty.
Śnieżne koty. No jest, tu strachu jest dużo.
W skarpetkach, tak.
W skarpetkach, tak, papie.
Zrób mu zbliżenie na skarpetki.
Daruś pozuje.
Dobrze, dobrze, tak mi to pokaż.
Darek, gdzie są te dziewczyny wszystkie, co tutaj miały czekać na nas?
Tomek spłoszył chyba. Cały czas tylko chodzi. Free solo, free solo.
To co one takie płoche <laughs> były?
Adrian z helikopterem. No i nie ma.
Jak ci się podobało dzisiaj?
Nie, super. No dzisiaj przepiękna pogoda, najpiękniejsze widoki na całym GSS-ie. No zobacz.
No, może być. Może być.
Cudo. Jest cudo.
A popatrz na mnie.
A tobie, Dawidek, jak się podobało? Podobało ci się?
Mi?
No, bardzo?
Bardzo. Te zachody i wschody. Ktoś tam nam dobrze pochrapał, więc można było wschód zobaczyć.
No.
No.
I to nie ja.
A to, Tomaszku, jak się to schronisko Przyrodzenie, jak ci się podoba? <laughs>
Przyrodzenie? To? No super.
Nie no, tu jesteśmy na schronisku.
Jestem pierwszy raz tu jestem. Bardzo fajne schronisko.
Może być, tak?
Może być, może być.
No to super, że jesteście zadowoleni.
Ja też zadowolony.
Adi też.
W końcu mało kilometrów. No.
Człowiek odpoczął.
Dzisiaj regeneracja.
Tylko nieważne ile mamy kilometrów, zawsze idziemy tyle samo.
I tak jest ciężko na koniec.
No właśnie.
<laughs> Dokładnie. Zawsze przychodzimy na 17.
Ale przetrwaliśmy.
I patrzcie, jaki tu jest po prostu...
Przykład.
Sesja.
Wy tego nie czujecie, ale jak tu jest ciepło.
Tak powstają posty na Gejzer Team właśnie. <laughs>
Do tego tajnego Gejzer Team, gdzie są te sesje rozbierane.
Już, tak?
Może być.
Może być.
Może być.
Dziękuję, Dawid.
Mnie się też podobało.
Zobacz, jak coś będziemy poprawiać.
Było super.
Już jest słońce wysoko, jest tak intensywne.
Szkoda, że jutro ostatni dzień. No żyćko.
Aleś mnie tu łapał.
Smuteczek i łezka wokół się kręci. Patrzcie, jaki Daruś jest szczęśliwy.
W końcu ktoś mu zdjęcia robi.
Tu jakbym był tyłem, a jestem przodem, nie? No.
A po czym można poznać, że jesteś przodem albo tyłem, Daruś?
Wszystkie mocno pod słońce.
Dobrze. A, bo ty tu mnie...
Po czym poznać, że się stoi tyłem albo przodem?
No.
Po czym?
Ja nie wiem.
No ja też nie wiem. Wytłumacz.
Że twarz jest z przodu albo z tyłu.